Po raz kolejny bijemy rekord Guinnessa. Pierwszy raz było miesiąc temu z okazji 8 marca. Biliśmy rekord w największej liczbie par tańczących poloneza. A dzisiaj z kolei z okazji Dnia Ziemi chcieliśmy uczcić właśnie Dzień Ziemi, to po pierwsze. Po drugie chcieliśmy nakłonić i pokazać mieszkańcom, żeby korzystali z komunikacji miejskiej, no chociażby kwestia związana z problemami komunikacyjnymi. Chcieliśmy udowodnić, że zmieści się w autobusie więcej niż 240 osób, w autobusie komunikacji miejskiej MPK Kielce oczywiście.
Dalej, już dalej, tutaj się opiekamy maksymalnie.
Szkoły numer 200, brawo! Sędziowie mierzą czas. 12, 213, 214, 215, 242, 243, 244, pan sędzia, 245, drugi pan sędzia, 246, zamykam drzwi, uwaga, zamykamy drzwi, 246, nowy rekord Guinnessa! Jest!